Odwiedzajcie naszą wzorcownię w Krakowie nawet z pupilami. Horeca Service to 3 lokalizacje: Kraków, Katowice i Wrocław. Właśnie jesteśmy na naszej wzorcowni w Krakowie. Tutaj możecie przyjechać i zobaczyć wszystkie nasze produkty, jak się prezentują. A teraz chodźcie, pokażę Wam nasz magazyn. Łączna powierzchnia naszych magazynów to 2,5 tysiąca metrów kwadratowych. Pamiętajcie, że w naszej wypożyczalni koszt mycia naczyń macie w cenie wynajmu. Takich szklanek możemy umyć nawet 35 tysięcy w ciągu godziny. W naszym asortymencie znajdziecie 1500 rodzajów produktów, co daje nam łączną wartość 700 tysięcy sztuk asortymentu. W ubiegłym roku w całej Polsce jednocześnie potrafiliśmy obsłużyć aż 100 eventów. Firma Horeca Service działa już 17 lat na rynku. Posiadamy własną flotę samochodową, w której znajdziecie aż 29 samochodów, dzięki którym każde z Waszych zamówień dostarczymy na czas. Obsługujemy eventy w całej Polsce, od Pomorza aż do Tatr, dlatego serdecznie Was zachęcam do kontaktu z nami. Znajdziecie nas również na www.horecaservice.pl.